Edyta Golec, żona Łukasza Golca, stara się być na bieżąco z wszystkim, nie tylko w życiu prywatnym, ale i rodzinnym. Jako żona i matka, ale także jako członek zespołu Golec uOrkiestra, spędza ze swoim mężem niemal całą dobę. Teraz Edyta postanowiła podzielić się z fanami ważną nowiną. Ten dzień musiał kiedyś nadejść, ogłosiła. Od ponad dwudziestu czterech lat Edyta jest żoną Łukasza, z którym wychowuje troje dzieci: Bartłomieja, Antoninę i Piotra. Małżonkowie dzielą ze sobą nie tylko dom, ale również pracę, co naturalnie prowadziło do rozmaitych plotek o kryzysie w ich związku. Wielu zastanawiało się, jak to możliwe, że nie dochodzi między nimi do kłótni, mimo że spędzają razem prawie całą dobę. W rozmowie z nami Edyta Golec wyraziła swoje zdenerwowanie i postanowiła raz na zawsze zakończyć spekulacje dotyczące jej życia rodzinnego. Zaprzeczam wszystkim doniesieniom o rzekomych kryzysach czy katastrofach u Golców. Jestem niezmiernie wdzięczna losowi, że dane było nam się spotkać. Nasze dusze się połączyły, łączy nas wiele, tradycje, wychowanie i miłość do muzyki. Mamy wspaniałe dzieci i tworzymy piękną rodzinę, co jest dla mnie bezcenne. To najpiękniejsza nagroda, jaką mogłam sobie wymarzyć, wyznała z emocją. Dodatkowo Edyta ujawniła, że podobna harmonia panuje również w zespole. Na samym początku działalności Golec uOrkiestra bracia ustalili, jak będą dzielić się zyskami, co przyczyniło się do jasności i sprawiedliwości w ich relacjach. To było na szczęście ustalone od początku. Każdy dostaje tyle, ile wnosi. To jest umowa między nimi. Uważam, że wszystko jest rozdzielane bardzo sprawiedliwie, zapewniła. Jako rzeczniczka zespołu, Edyta równie dobrze radzi sobie na scenie, gdzie jako muzyk daje z siebie wszystko. W miniony weekend Golec uOrkiestra mieli okazję wystąpić przed publicznością podczas świątecznej trasy koncertowej. Mimo że te występy cieszyły się dużym zainteresowaniem, czas nieubłaganie mija, a zespół wciąż zachowuje swoją pasję i energię na scenie. Edyta Golec ogłosiła oficjalnie tuż po weekendzie, że to koniec wykonywania kolęd i pastorałek na koncertach. Decyzję tę podjęła, argumentując, że nie dało się już dłużej tego ciągnąć. W końcu mamy już luty. Informację o zakończeniu kolędowania przekazała swoim fanom za pośrednictwem Instagrama. Chociaż ta decyzja mogła zasmucić niektórych fanów, zespół nie rezygnuje z występów. Jak widać na oficjalnej stronie, przed rodziną Golców stoi pracowity rok.
Już w marcu planowane są jubileuszowe występy w Katowicach i Krakowie pod tytułem Crazy Is My Life, co zostało potwierdzone przez R M F F M. Fani zespołu mogą więc oczekiwać, że będą mieli okazję doświadczyć ich muzyki w nieco innym, być może bardziej lubianym repertuarze.